Miłość, lipiec 2024. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król monet. Co wychodzi naprzeciw? Paź buław. Wynik, odpowiedź, rada. 6 monet. Dołożę kartę. 8 mieczy. Dołożę kartę. Słońce. Na spodzie talii jest karta 10 buław i to może być tło czytania. To jest przeciążenie. Sedno, król monet. To jest pewność siebie. Człowiek jest przyjazny dla otoczenia. Praktycznie podchodzi do życia. Jest odpowiedzialny. Odpowiedzialny za siebie. Pojawi się osoba, która da nam wsparcie, ale nie będzie pomagała. Przed nami pojawi się osoba o dobrym sercu i racjonalnym myśleniu. To jest osoba dojrzała, której nie w głowie będą mrzonki, tylko stabilny grunt. Nie podejmie decyzji, dopóki nie nabierze całkowitej pewności co do zasadności. Do tego trzeba dojrzeć. Ta osoba będzie skryta, nie działa pochopnie, nie daje się ponieść porywom serca. Zadbaj o swój spokój, zrelaksuj się. To jest dobry mężczyzna, ale niezbyt namiętny oraz nieszczególnie seksowny. A kobieta jest spokojna, z lekką nutką szaleństwa, ale szału nie ma. Jest atrakcyjna, podoba się. Co wychodzi naprzeciw? Paź buław. Komunikacja. Podjęcie pochopnej decyzji. W tle jest wstyd, że tak postąpiliśmy. Tak działaliśmy. Mieliśmy skłonność do plotkowania. Czy pochopnie wyciągnęliśmy wnioski. To jest duża lekkomyślność i naiwność w kontakcie. To jest podróż. To też są informacje, które wprowadziły nas w błąd. Nie mieliśmy chęci, aby ruszyć do przodu. Nie mieliśmy chęci, aby się rozwijać.
Pojawiło się kapryśne i nielojalne zachowanie partnera. Lub to jest rozkapryszona i niedojrzała osoba. Również pojawiła się osoba, która na początku kontaktu wzbudziła zaufanie, nadzieję, a później okazała się nieszczera, lekkomyślna i nielojalna. To też jest osoba, która oferuje pomoc, by osiągnąć własną wygodę czy korzyści. A nas tym wszystkim nie ma. Wynik, odpowiedź, rada, 6 monet, 8 mieczy i słońce. Pierwsze, co się nasuwa, to pomoc. Najpierw to sobie pomóż, bo ta pomoc postawiła nas, czy postawi nas w niezręcznej sytuacji. Przed nami jest związek, który będzie opierać się na uczciwości, na jasno określonych zasadach. Każdy z partnerów będzie dbał o potrzeby drugiego. Osoby w związkach dostaną pomoc od życzliwej osoby. Trzeba poprawić stosunki z ludźmi i z rodziną. Spojrzeć na swoją sprawę z innej perspektywy, odblokować się, nie bać się. Porzucić wewnętrzną blokadę, bo kroi się coś naprawdę fajnego, widząc kartę słońca. Trzeba otworzyć się na świat. Mogliśmy zwątpić w siebie lub bolesne doświadczenie z przeszłości spowodowało, że się cofnęliśmy. Swoją osobowość pogrążyliśmy w cierpieniu. Teraz wszystko się zmienia. Pachnie mi tutaj spłatą karmy, którą kończymy spłacać. I poczujemy wolność i szczęście. Jest ważne, aby wrócić do dzieciństwa i uleczyć dzieciństwo. Ważne jest ojcostwo. Może trzeba naprawić komunikację z ojcem lub pan czy pani będzie się zastanawiać, czyje to jest dziecko, kogo jest dziecko. Zyskamy świadomość i otwartość. Przede wszystkim trzeba się obudzić.
Uświadomimy sobie o swojej sile. Pokonamy swoje wątpliwości. Otworzymy oczy. Odnajdziemy sens życia. To jest duże uzdrowienie ciała i duszy. Słońce zawsze oznacza to, co jest najlepsze. Otrzymamy dobre wiadomości. Wyjedziemy w podróż. Staniemy się dojrzałą osobą. Albo do czegoś dojrzejemy. I nie będziemy mieć dylematu. Życzę Wam takiego realistycznego podejścia do swojego życia i dużo miłości. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.